Do wygrania są vouchery na zabiegi w klinice właśnie Figura na tysiąc osiemset złotych. Trzy takie vouchery. Czy nasz model pokazuje? Pokazuje, tak.
Oczywiście, ja jestem na pełnym etacie dzisiaj.
<laughs> Zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie. A, jestem jeszcze ja? Jeszcze ja? Dobrze. To teraz może przejdźmy, Marysiu, co teraz nas czeka w programie? Rozmowa.
Czarodziejska górka wygląda niepozornie, ale zapewnia przybyłym turystom góry wrażeń.
No wrażenie takie no niesamowite, że pod górkę butelka się tu z wodą turlała.
Albo że auto z wyłączonym silnikiem zdaje wtaczać się pod górkę. To nie żadne czary mary, lecz magia krajobrazu na drodze pomiędzy Strącznem i Rutwicą.
Jakieś zaburzenia magnetyczne może pod ziemią są. A fajna bardzo.
Czy to grawitacyjna anomalia, czy po prostu złudzenie optyczne? Ci, którzy chcieli to wyjaśnić, nie mieli niestety z górki. Pewne jest natomiast to, że czarodziejska górka przyciąga turystów jak magnes.
Strasznie nerwowo, no i bardzo dużo klaks.
Czekamy teraz na dobre wiadomości z wyścigu dookoła Polski. Przed nami kolejny, drugi etap z Opola do Zabrza. Relacja oczywiście na antenie Eurosportu.
Relacje między Jaxem i Wallim opierają się na prostych zasadach. Wally ukrywa orzechy w sierści psa, bo to doskonała kryjówka. W bujnej sierści łatwo przechować skarb, a Jax nie ma nic przeciwko temu. Jest dobrym przyjacielem. Wally ma jedzenia pod dostatkiem, ale i tak instynkt nakazuje mu chować orzechy gdzie się da, nawet w sierści przyjaciela.
Jak to jest, panowie?
Bartek niech się wypowie, już wywołany. Bartek na przykład jest cały czas w sile wieku i mógłby dalej startować, tylko postanowił już nie, postanowił zająć się czym innym. Piękny zamek swoją drogą.
Tak, no.
Czas zielenie jest zazdrości. Dziewięciolatek z Nairobi robi wrażenie.
Codziennie zakłada inny garnitur, a gdy potrzeba, służy pomocą.
Były barman nie jest aktorem ani piosenkarzem, ale w Kenii jest znany z miłości do mody.
Jestem najlepiej ubranym facetem na świecie.
W szafie Afrykańczyka można znaleźć dwieście par butów, trzysta czapek i sto sześćdziesiąt garniturów, w tym ani jednego w kolorze czerni. Ale w życiu faszyonisty nie zawsze było kolorowo.
Kiedy byłem dzieckiem, ludzie się ze mnie śmiali, ponieważ byłem bardzo biedny i miałem tylko jedną koszulę. Mówiłem im, że pewnego dnia będę gwiazdą, a oni myśleli, że oszalałem.
W tym szaleństwie jest metoda. Mężczyzna stał się twarzą miasta, którą w dobie pandemii zdobi maska.
W ciągu tych ostatnich pięciu lat, zgodnie z tym, co prezydent zapowiadał w dwa tysiące piętnastym roku, że drzwi będą
To nie jest żadna cenzura, to połączenie internetowe. Mam nadzieję, że Michał Wróblewski je odzyska.
Największe atrakcje Salzburga widziane z wodnej perspektywy. dwudziestoośmioletni Austriak pokazuje, że centrum miasta można zwiedzić, uprawiając wakeboarding. Joanna Paprocka, Panorama.